Witam Was serdecznie. Tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Podczas zdawania egzaminów na prawo jazdy, umiejętność pokonywania przeszkód drogowych i wykonywania popularnych manewrów za kierownicą samochodu, często spotykanych na drodze, jest warunkiem koniecznym. Ponieważ ze względu na ukształtowanie terenu droga może przebiegać pod górę lub mieć nachylenia, kierowca musi być w stanie podjeżdżać pod nie i zjeżdżać z nich. Specjalna estakada jest używana jako sztuczna przeszkoda imitująca rzeczywiste warunki na torach wyścigowych. Jest on montowany zgodnie z określonymi zasadami i ma zunifikowane wymiary. Aby pokonać taką konstrukcję, należy przygotować się nie tylko praktycznie, ale także teoretycznie. Czym jest wiadukt? Ćwiczenie obejmujące wiadukt na driving range nazywa się slide. Polega ono na przejechaniu z niską prędkością do pierwszej pochyłej części i zatrzymaniu się tam, pod górę, bez wjeżdżania na szczyt. Obszar pierwszego zatrzymania jest oznaczony linią zatrzymania namalowaną na nawierzchni drogi. Wiadukt składa się z 5 sekcji. Początkowy poziomy, długość przeciętnego samochodu osobowego plus 2 metry, wzniesienie pod kątem 8 do 16%, długość samochodu plus 2 metry, pozioma platforma na szczycie estakady, w przybliżeniu długość samochodu, zjazd pod kątem 8 do 16% długość wagonu plus 2 m, pozioma sekcja końcowa, długość samochodu plus 2 m. Jedną z trudności jest start, dotknięcie na wzniesieniu. Podczas manewru samochód nie może się zbytnio cofnąć. Maksymalne dopuszczalne cofnięcie jest ograniczone odległością 0,3 m od tylnego zderzaka. W tej odległości od tylnego zderzaka umieszczony jest dodatkowy przenośny stojak. Druga linia zatrzymania jest narysowana na wykańczającym odcinku poziomym. Podczas wykonywania manewru kierowca jest zobowiązany do hamowania w przedziale od 1 m do linii i nie dalej niż do najbardziej zabronionej linii. Prawidłowy algorytm wykonania. Instrukcje krok po kroku dotyczące prawidłowego wjazdu za pierwszym razem obejmują następujące punkty. Przed ukończeniem zadania kierowca musi podjechać do linii startu i zatrzymać się. Ćwiczenie rozpoczyna się po sygnale policjanta przeprowadzającego test na wiadukcie. Jedź z niską prędkością do linii stop znajdującej się na wzgórzu. Surowo zabrania się przejeżdżania lub przekraczania linii, nawet krawędzi zderzaka nad nią. Lepiej jest zatrzymać się w niewielkiej odległości od linii, do pół metra. W celu poprawnego zatrzymania wciskamy pedał sprzęgła i hamulca na mechanice. Ważne jest, aby zrobić to jednocześnie, Ponieważ wjazd na wiadukt jest najczęściej wymagany w samochodach z MKPP, zaciągamy również hamulec ręczny. Nie puszczając pedałów, przełączamy dźwignię skrzyni biegów w pozycję neutralną. Zwolnij wcześniej wciśnięte pedały. Kolejny etap obejmuje jazdę pod górę. Zgodnie z instrukcją kierowca musi wcisnąć sprzęgło i przełączyć drążek zmiany biegów na pierwszy bieg. Chwycić dźwignię hamulca ręcznego, wcisnąć znajdujący się na niej przycisk i lekko zwiększyć obroty silnika do poziomu 2000 do 2500 obrotów /min. Nie zmieniając położenia pedału przyspieszenia, płynnie podnieś stopę ze sprzęgła zgodnie z instrukcjami do poziomu, w którym obroty zostaną uchwycone, mniej więcej w połowie skoku pedału. Po wciśnięciu sprzęgła kierowca poczuje, jak obroty silnika spadają do około 1500 obrotów /min, co będzie sygnałem do zwolnienia hamulca ręcznego i dodania nieco gazu. Po takim ćwiczeniu na wiadukcie samochód podjedzie do góry. Kierowca, zdając na prawo jazdy, mija górną poziomą platformę i przy niskiej prędkości zjeżdża na dół, gdzie wskazana jest druga linia stopu. Przeczytaj również cechy niezależnej wymiany gniazd zaworów w silniku samochodu. Przed linią mety kierowca musi się zatrzymać i zaciągnąć hamulec ręczny. Dopiero potem wyłączamy silnik. Nie każdemu udaje się przejechać za pierwszym razem, ponieważ zdarzają się błędy w procesie realizacji. Rozwiązywanie potencjalnych problemów podczas wykonywania zjazdu. Podczas wykonywania czynności na placu budowy należy być maksymalnie skoncentrowanym, aby zminimalizować potencjalne błędy w sterowaniu. Jest to możliwe po długim szkoleniu i dokładnym zapoznaniu się z teorią. Dla początkujących pomocne będą wskazówki. Nawet jeśli samochód zgaśnie podczas manipulacji, można ponownie uruchomić silnik i dokończyć ćwiczenie. Nie ma kary za dwa takie błędy. Po trzecim razie kierowca zostanie zawieszony w egzaminie na prawo jazdy. Pedał nie powinien być używany wyłącznie do hamowania, ponieważ nie będzie wystarczająco dużo czasu, aby ustawić pojazd w prawidłowej pozycji. Jeden trójkąt jest zwykle uderzany tylnym zderzakiem podczas cofania. W takiej sytuacji pomocna jest kompetentna praca z hamulcem ręcznym. Błędy są praktycznie wykluczone. Gdy kierowca poczuje na początku, że samochód zaczyna się staczać, ważne jest, aby szybko nacisnąć pedał hamulca i ustalić jego pozycję. Za pomocą hamulca ręcznego kierowca może znaleźć się w większej odległości od drugiej linii zatrzymania, a następnie może przejść do pierwszego etapu i jechać kilka centymetrów do przodu. Do zdawania najlepiej wybrać ciepłą porę roku. Zimowa pogoda może utrudnić egzamin. W chłodniejsze dni zalecamy wcześniejsze rozgrzanie silnika, aby pracował płynnie i nie zgasł na rampie w nieodpowiednim momencie. Najczęstsze błędy podczas jazdy pod górę na rampie. Nie każdy potrafi bezbłędnie wjechać pod górę na autostradzie. W takich przypadkach przepisy przewidują dopuszczalne błędy. Oprócz dwukrotnego zgaśnięcia silnika, kierowca może przewrócić sprzęt do oznakowania. Po trzecim powtórzeniu kierowca opuszcza autodrom z niczym. Lista niedopuszczalnych błędów. Po co najmniej jednym z nich kierowca zostaje zawieszony w egzaminie, jest dłuższa. Kierowca jechał wolniej niż pół minuty po otrzymaniu sygnału do rozpoczęcia jazdy. Linia zatrzymania została przekroczona lub część zderzaka znajduje się nad nią, samochód wyjechał poza ustalone granice obszaru testowego oznaczonego pachołkami lub biało-żółtymi oznaczeniami, co jest określone w warunkach testu. Samochód przemieścił się przed linię oznakowania na odległość większą niż wartość kontrolna. Kierowca opuścił test w sposób niedozwolony lub odmówił kontynuowania jazdy. Samochód na zjeździe lub podjeździe stoczył się po starcie na odległość większą niż 0,3 metra. Przeczytaj także, co zrobić, gdy zgasło światło we wnętrzu samochodu. Jeśli to możliwe, powinieneś usiąść za kierownicą samochodu, na którym miałeś już doświadczenie w prowadzeniu. Instruktor może sprowokować kierowcę, więc egzaminowany musi wykazać się maksymalną uwagą i nie dać się sprowokować, umiejętnie motywując swoją odmowę. Wnioski. Wygodne buty z miękką podeszwą pomagają podczas zdawania. Dziewczęta nie powinny nosić butów na obcasach. Zaleca się, aby udać się do samochodu jako jeden z pierwszych, ponieważ niektórzy kierowcy mogą zepsuć nastrój instruktora. Nie zapominaj o podstawowych zasadach ruchu drogowego, w tym o zapinaniu pasów bezpieczeństwa. Przed jazdą warto dostosować wnętrze do komfortowego prowadzenia samochodu, NP, wyregulować wysokość i zasięg fotela, ustawić kierownicę i lusterka. Powodzenie imprezy zależy nie tylko od nastroju psychicznego, ale także od kondycji fizycznej i szybkości reakcji. W tym przypadku ważne jest, aby dobrze się wyspać i odpocząć.